Cześć kochani, tu Agnieszka. Robimy dzisiaj, mierzymy, słuchajcie, mierzymy z Medicine. Dopadłam jeszcze parę rzeczy na Answearze takich ciekawych, trochę jeszcze takich letnich, bo są taniej, więc można ewentualnie zobaczyć, ale myślę, że będzie całkiem fajnie, także jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj mam z Medicina dzisiaj, a jak zwykle będzie kolorowo, barwnie i wesoło. Jeżeli jesteście ciekawi, ciekawe, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, oczywiście zostawiajcie kciuka w górę. To jest ważne dla mnie jako youtubera, bo pomaga mi rozwijać swój kanał oczywiście. Możecie też subskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i śledzić mnie na Instagramie. I słuchajcie, takim krótkim wstępem, jak na mnie, zaczynamy. Otwieram wora i będziemy zaglądać. Jezu, ale mi coś zaczęło w uchu piszczeć. Och. Zaglądamy i patrzymy, co tutaj jest. Aha, powiem Wam jeszcze, co mam na sobie. To jest jakiś naszyjniczek, właściwie łańcuszek z takim czymś. Nie mam pojęcia skąd, nie pamiętam już po prostu totalnie. I tutaj mam sukienkę z Mango z takiej zeszłorocznej kolekcji, taką krótszą. Mam ją w dwóch wersjach kolorystycznych, jeszcze mam zieloną w białe kwiaty. Rewelacyjne, krótkie sukienki. Zresztą w zeszłym roku kolekcja Mango była świetna, w tym też. Ale tak, dobra, przechodzimy już do zamówienia. O, mam tutaj rachunek z cenami, więc będziemy sobie wszystko patrzeć po kolei. I pierwsza rzecz, którą mam, wiem, ja jestem człowiek, chociaż ostatnio bardziej jestem człowiek sukienka, ale jestem też człowiek kombinezon w dalszym ciągu, <laughs> więc zamówiłam kombinezon. Zamówiłam kombinezon w takie fajne, widzę, wzorki, w sensie fajny princik, zwierzaczki, jakieś liście, taki egzotyczny, na czarnym tle, coś takiego, krótki. Taki typowo Medicine z tego co widzę. Tutaj mamy w ogóle ramię, tego nie zauważyłam na stronie jak oglądałam, takie ze ściągaczem, możemy sobie ścieśnić albo rozluźnić. Mamy trójkątny dekolt, on jest zapinany na guziczki, no i tutaj gumka w pasie i luźne spodenki na dole. Podoba mi się tak wizualnie, mam nadzieję, że będzie na mnie dobry rozmiarowo. Ja wzięłam rozmiar M, tak, mamy tutaj zapięcie na guziczek też z tyłu. Dekolt wydaje mi się nie jest jakiś bardzo, bardzo głęboki. No i generalnie jest taki fajny, lekki. Nie wiem, czy jeszcze będzie <laughs> okazja go ewentualnie, gdybym go zostawiła, założyć w tym roku, ale wiecie, u mnie kombinezony nie giną, zawsze noszę i tak dalej, więc jakby co. I teraz tak, jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj, o, jakaś inna metka, 100% wiskozy, więc składowo jest bardzo fajny. Mamy tutaj też w ogóle kieszenie, więc no, dla mnie to jest bomba. Ja uwielbiam, jak są w takich rzeczach kieszenie, uwielbiam łapska tam wkładać i tak dalej. Także taki, no zobaczymy, jak będzie wyglądał. Mam nadzieję, że będzie fajny. On kosztował 119.
A teraz kombinezon, tylko jeden kombinezon, a nie, 119 zł. Ale nie wiem, to chyba w takim razie nie jest zniżka, jeżeli on kosztuje 119 zł. To jest chyba normalna cena. Dobra, ale mam tutaj też jakieś rzeczy zniżkowe, więc wtedy obczaimy najwyżej po prostu później. Tak, linki do wszystkiego będziecie mieć w opisie, jakby coś Wam się spodobało. Także tak, zakładam i patrzymy. Szczerze mówiąc, to nie wiem, co myśleć, powiem Wam, jeżeli chodzi o ten kombinezon. Niby fajnie wygląda, ale kurde, robi to, czego ja bardzo nie lubię. Dzwonkuje się na dole. Robimy tak i tak, taki dzwonek. Tutaj ta góra jest taka szersza, widzicie przez te rękawki. Natomiast, żeby zrównoważyć te proporcje, to tutaj jednak powinno być troszkę więcej, troszkę bardziej się powinno trapezowato to rozchodzić, ten dół. Żeby były te proporcje takie wyrównane, bo tutaj mamy tak, że mamy blum, gulkę, idzie prosto, tak w miarę prosto i dzwonek. Nie lubię tych dzwonków, bardzo nie lubię, jak rzeczy są w ten sposób szyte, także nie przekonuje mnie ten kombinezon, kurczę. On jest naprawdę fajny, ale no jakoś tak, nie wiem, fajniejsze. Widziałam i mam po prostu. A kombinezon dla mnie musi być idealny. <laughs> Po prostu. Zresztą, no nie wiem, co sądzicie. Napiszcie mi. Z tyłu wydaje mi się, że może fajnie całkiem wyglądać, bo takie fasony po prostu luźniejsze tutaj z wcięciem i z tymi spodenkami na przykład, czy spódnicę, to do mojej sylwetki całkiem nieźle pasuje, ale jakoś tak jak z przodu patrzę, to nie wiem, jest coś w tym kombinezonie, co sprawia, że nie do końca się czuję. Tutaj mamy jeszcze dosyć szeroki, trójkątny dekolt, więc to nas dodatkowo poszerza jeszcze właśnie w tej górnej części. No i te ramionka są takie zaokrąglone, więc tu wszystko wygląda dosyć obło. No i właśnie nie ma tej równowagi, nie ma tego balansu na dole. Tak mi się wydaje, że albo troszkę ta długość mogłaby być krótsza, żeby to się wyrównało, albo właśnie trochę szersze nogawki. Coś tu w tym projekcie jest takiego, że do mojej sylwetki po prostu nie za bardzo pasuje. Także kombinezon sobie odpuszczam. A myślałam, że to jest taki pewniaczek na dziś. Napiszcie mi, co sądzicie wy. Czy wam się podoba, czy wam się podoba na mnie. Pokażę wam jeszcze może, nie wiem, czy mi się uda. Czekajcie. Musiałam wziąć aparat od lampy, żeby nie prześwietliło. Pokażę Wam jeszcze te wzorki, bo one są świetne po prostu, piękne są. Jeszcze jest druga wersja kolorystyczna, no ale niestety Widzicie, no nie pasuje do mnie za bardzo. Nie czuję się w nim. Szkoda, bardzo szkoda, bo tak jak mówiłam, to był taki pewniaczek. Dobra, idziemy dalej. Kolejna rzecz, którą mam, to jest coś, co zamówiłam z myślą o Was, ponieważ ja białe spodnie mam, czy ecru, czy białe różne, ale mam też moje ukochane sprzed kilku lat dżinsy z Medicina i to jest taki święty graal te spodnie tak naprawdę, bo one świetnie leżą, są bardzo wygodne, są niezniszczalne. I zobaczyłam, że teraz na wyprzedaży chyba za 69, 79 Medicine jeansy white za 69,90 są dżinsy bardzo podobne do tamtych i stwierdziłam, że zamówię, tylko że właśnie w białym kolorze, takim ecru właściwie, no to złamana biel, bo to też widzę, że nie jest takie ecru ecru. Mam je w rozmiarze 40 i tak pomyślałam, że właśnie zamówię, żeby zobaczyć. Dosyć sztywny jeans, który będzie się też fajnie nadawał na jesień, jeżeli lubicie jasne stylizacje. Nogawki są proste, tu jest fason straight. Jeżeli chodzi o stan, to wydaje mi się, że to jest taki klasyczny, tak, wysoki stan. Wyglądają w ten sposób. Z tyłu mają kieszenie. No i właśnie prosta nogawka wykończona takim lekkim strzępieniem. Tak sobie pomyślałam, że często gęsto jest tak, widzę, że metka tutaj odpada, że właśnie ludzie szukają jakichś konkretnych jeansów, często są to jasne spodnie. Ja robiłam swego czasu taki film, o może chciałybyście takie mierzymy właśnie, w którym mierzymy rzecz z konkretnej kategorii, bo robiłam chyba z 2 lata temu o właśnie jasnych jeansach na zimę taki film i szukałyśmy tam wtedy takich, które najlepiej leżą, które nie prześwitują i tak dalej. I też pomyślałam, że właśnie zmierzę te spodnie, bo zapowiadają się ciekawie, nie są drogie i a nóż widelec będą, wiecie, jakimś wielkim hiciorem, także zakładam. Jasne zestawienie, zwykła koszulka z Monki. Jedna zresztą z moich ulubionych. Tak stwierdziłam, że to założę tak na szybko, bo szczerze to nie mam żadnej takiej chyba ciemniejszej gdzieś pod ręką do tych jeansów. I jeżeli chodzi o te spodnie, słuchajcie, to to są straighty, ale to są straighty z trochę szerszą nogawką. One, wydaje mi się, że mogłyby być na mnie pół rozmiaru mniejsze, ale nie cały <laughs> rozmiar, czyli nie 38, czy tam, nie pamiętam jaka tu jest rozmiarówka. Tak, to jest 40, czyli 38, ale generalnie są w miarę spoko, natomiast to, co widzę, to popatrzcie, myślę, że też jesteście to w stanie zobaczyć, a jeżeli nie, to wierzcie mi na słowo. Tu, gdzie jest więcej materiału, czyli kieszenie, rozporek, kieszenie na pupie, to niestety widać, że po prostu ta część dookoła jest trochę ciemniejsza, to znaczy, że one prześwitują. Nie prześwitują <laughs> może bardzo, tak, Kirosławek jak zwykle przyszedł, nie prześwitują może bardzo, ale trochę prześwitują. Wydaje mi się, że a może nawet 38 byłyby lepsze, no bo tutaj trochę tego luzu jest. Generalnie spodnie są ok, ale musimy wziąć pod uwagę to po prostu, że widać kieszenie.
Że widać tak jakby kieszenie. Jak założymy cielistą bieliznę, to będzie ok. Natomiast ja wolę, jeżeli dżinsy są rzeczywiście, jak mają być białe, to są białe, żeby nie było widać tutaj, że są kieszenie, tu że jaśniejszy rozporek. Jakoś nie lubię tego po prostu. Długość, jak widzicie, jest taka 7/8. Nogawki są rzeczywiście proste. Są spoko. Nie są złe. Powiedziałabym tak, że nie są złe. One nie są tak prześwitujące, że będzie Wam bieliznę jakąś widać, no chyba że czarną założycie, wiadomo. Czy że będzie Wam, nie wiem, pupę znać, jak będziecie mieć stringi. Raczej nie. I wydaje mi się, że też całkiem ładnie na tej pupie leżą. Ale dla mnie są troszkę za luźne. Ja bym wolała je w takiej wersji, jak mam te moje klasyczne niebieskie, wieloletnie, ukochane dżinsy. To nie jest do końca to, bo tamte po prostu bardziej przylegają na udach. Ja wolę straighty, które są przylegające na udach i tutaj po prostu się troszkę, przez to, że łydka i tak dalej są węższe, to ten materiał jest tak jakby prosty, nie przylega. Także tak, mamy tutaj wysoki stan. I są ok. Nie są dla mnie, żebym je zostawiła, bo ja mam takie, które wolę, które są fajniejsze według mnie, ale jakbyście szukały, to możecie po prostu spróbować, zamówić sobie i zobaczyć, a nuż wam siądą lepiej niż mi. Ale ogólnie są ok. Tak jak jako rzecz konkretna, w sensie ubranie, czy Shoelove approved, czy nie Shoelove approved, Shoelove approved, są ok. Kolejna rzecz, którą zamówiłam, to jest taka narzutka, takie kimonko, coś w tym stylu, dwukolorowe. Teraz zobaczymy cenę, poczekajcie. To jest nowa kolekcja, tak jakby z tego nowszego rzutu kolekcji, ale widziałam, że jest przecenione. Medicine narzutka tu jest podpisane, 79,90 i ono na pewno było z jakąś zniżką. Takie o. Takie we wzory też geometryczne, takie, no widzicie, graficzne, coś w tym stylu. Pomyślałam, że to może być fajne, takie właśnie do narzucenia na cieplejszą jesień, czy tam na wiosnę. Jeszcze teraz, jak nagrywam ten film, a w sumie zobaczycie go jutro, <laughs> czyli w poniedziałek, to jeszcze dzisiaj spokojnie można by to nosić. I ja tutaj mam rozmiar M. No to jest po prostu taka czarno-beżowa, czarno-kremowa narzutka. Widzę, że mamy frędzelki tutaj na dole jeszcze. Ja lubię takie rzeczy, lubię do topu, do jeansów założyć na wierzch coś takiego, także mam nadzieję, że będzie spoko. I też podoba mi się to, że niby jest, tu się dzieje, jest wzorzyste i tak dalej. Tu mamy jakieś takie też liście palmowe i tym podobne rzeczy. Jest wzorzyście, ale jednak jest zachowane to, że mamy te dwa kolory i w jakiś sposób dla mnie <laughs> osobiście to jest może nie zachowawcze, ale takie trochę bazowe, o, powiem tak. Także słuchajcie, zakładam i zobaczmy, jak to leży. Dobra, to jak jesteśmy w tych dżinsiorach, to zmierzmy tą narzutkę. Zobaczymy. Bardzo jestem jej ciekawa, bardzo jestem na nią taka napalona. <laughs> Nie wiem, jest w niej coś. Jak ją zobaczyłam na stronie, to mi się bardzo, ale to bardzo spodobała. Aha, ona wygląda tak. Dobra.
Okej, tak, w ten sposób jest odszyta. Trochę się czuję jak jakieś takie guru, wiecie, koralików dużo, wywołujemy duszki, albo niekoniecznie, ale jakieś takie, no, walimy w bębny i <laughs> tym podobne. Tak, także tak to wygląda. Nie, to nie jest to, co chciałam. Chyba za bardzo. Może w tym zestawieniu też to nie jest to, co bym chciała. Może do shortów na przykład by mi lepiej zagrało, ale znowu tutaj za bardzo jakoś tak jest, no nie wiem, coś jest nie halo dla mnie. Coś jest nie halo w tym. Wyobrażałam sobie, że to będzie troszkę inaczej na mnie wyglądało. Także jeszcze się zastanowię, może już sama sobie tak na spokojnie, zresztą ja i tak to zazwyczaj robię, przymierzę później, czy do shortów właśnie jakichś, czy w jakimś innym zestawieniu kolorystycznym, nie wiem, ale jak na razie nie przekonuje mnie ta rzecz. Napiszcie mi, co wy sądzicie. Kolejna rzecz to jest sukienka i to chyba jest szmizjera z tego, co pamiętam, albo coś szmizjero podobnego. Stwierdziłam, że zamówię, bo super kolor, bardzo mi się kolor spodobał. I mamy tutaj, o, widzę pasek do tego też doczepiony, tak. Trzeba go będzie jakoś otworzyć. I w ogóle ciężki. Taki, tak Wam pokażę. Może przez worek będzie widać. Tylko, o, teraz złapało ostrość. Taki pasek. I sukienka jest tak wykończona u góry, czyli mamy trójkątny dekolt, są guziki. Tak. I jest długa z tego, co widzę. Czy ona ma jakieś rozcięcie? Nie, ona jest po prostu cała na guziki. Trochę tutaj przegięciem są te guziki dla mnie, w sensie, wiecie, ja już się niby przyzwyczaiłam do guzików przy sukienkach takich, ale jakoś tutaj wydaje mi się, że będą zbyt ostentacyjne <laughs> jak dla mnie. Natomiast ten teal, ten kolor cyraneczka, no jest prześliczny. Tutaj mam rozmiar M, cena początkowa to było 170, 180 właściwie złotych bez 10 groszy. O, nawet ta sukienka tutaj jest na rachunku nazwana teal. 139,90, czyli no jakaś tam zniżka na nią była. Tak, także zakładam po prostu. O, idzie Sławciuś, przyszedł znowu. Teraz ta sukienka. Ten pasek mi nie pasuje tutaj jak nie wiem. <laughs> Nie pasuje mi ten pasek. Wolałabym, żeby był zostaw to. Psi, psi. Bo się chcę dobrać do tych rzeczy, które już zmierzyłam. Kirosławek! Kici, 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 kici. Zostaw to! Zostaw to! Idziesz do mnie teraz znowu. <laughs> Idziesz do mnie, ogon się podnosi tak powoli. Zaraz zobaczycie dupkę Sławka. Perspektywa dupki Sławka. Co? Nagrywam. Pracuję. Nie możesz się ocierać teraz. No, widzę, że gdzieś wlazłeś, bo jakieś kłaki masz na sobie. Tak, dzień dobry. Nie, nie, nie. Nie, na rączki nie. Nie, buziaczków też nie teraz. <laughs> On ostatnio przeszkadza, nie? Jak kręcę, mierzymy. Słuchajcie, nie podoba mi się, jak ta sukienka leży na mnie. Popatrzcie, co tutaj się dzieje w ogóle. Tutaj. No Kirosławciu.
Okej. Nie podoba mi się, jak leży, bo tutaj tak dziwnie wychodzi takie zaokrąglenie, a dalej jest też taka bardzo prosta. Ta góra jest ładna i ciekawa, no kocie. Ta góra jest ładna i ciekawa, dosyć taka mocno poszerzająca. Mamy tutaj, widzicie, kołnierzyk, dwie kieszonki, trochę taki fasonowo styl cargo. Rękawki, no też takie, które sprawiają, że wyglądamy szerzej, ale ten dół nie rozkloszowuje się w żaden sposób, tak za mało jak dla mnie po prostu. Dla mojej sylwetki oczywiście, bo na innych sylwetkach no to oprze się na przykład tutaj na bioderkach, nie? Jak będą większe, krąglejsze bioderka. A w ogóle tu są szlufki od paska, a ja go tak założyłam, czekajcie, bo to może trzeba tak. Ja go tak założyłam tylko na wierzch. <laughs> Nie, ale teraz to też nie wygląda. Także kolor jest piękny. Fason jest ciekawy, ale nie na moją sylwetkę. No tutaj teraz mi się zrobił daszek. Już nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłam, czy nie. Ta sukienka, nie zrozumcie mnie źle, ona jest spoko, tylko po prostu nie na mnie. Tak jakby sylwetkowo na mnie się dobrze nie układa, bo wiadomo, że jeżeli kobieta będzie miała trochę szersze biodra niż ja, no to ta sukienka się tutaj bardziej, tak jakby wiecie, zaokrągli wszystko, nie? A u mnie jest tak, że tutaj się wcięło trochę w talii, a tutaj idzie prosto po biodrach i taki smutny korniszon <laughs> jestem. Tak, także tej sukience też mówię nie, ale kurczę, powiem Wam tak, fajne są te rzeczy dzisiaj, tylko kurde nie do mojej sylwetki, tak do końca. W sensie, może ja dzisiaj mam jakiś taki typowo, wyjątkowo czepialski nastrój, no ale po prostu jakoś tak dzisiaj czuję w ten <laughs> sposób. Napiszcie mi, co sądzicie o tej sukience wy. I kolejna rzecz to będzie, zaraz Wam powiem co, bluzka green za 49,90. Już ją miałam chwilkę na wishliście i tak stwierdziłam, a zamówię, bo jest taka też właśnie fajny kolor zielony. I zapowiada się całkiem niegłupio. Miałam coś podobnego kiedyś, kurczę, ale to jeszcze w czasach liceum tak mi się kojarzy. Właśnie w takim wykończeniu, okej. To jest taka bluzka z takim jakby kwadratowym trochę dekoltem, coś w tym stylu. Taka z bufiastymi rękawami. Tutaj jest luźniejsza na dole. Tak, miałam coś takiego i to też nawet w zieleni. I faktura jest taka marszczona. Tak, miałam coś bardzo podobnego, tylko to też było na górę, tylko nie pamiętam, czy to była sukienka cała, czy coś w tym stylu. M, czy też bluzka M, tak, już Wam powiedziałam cenę, chyba już Wam powiedziałam, więc się nie będę powtarzać. No zapowiada się to też dosyć ciekawie, jest pomiętolone, no ale trudno. Natomiast jeżeli chodzi o skład, słuchajcie, chyba Wam składu nie powiedziałam przy tej tealowej sukience, chyba zapomniałam, ale to wydaje mi się, że wiecie co, zrobię to teraz. Wydaje mi się, że to jest wiskoza. Wrócę do tej sukienki.
I już patrzymy. Tak, bo wydaje mi się, że zapomniałam. Nie, tutaj mamy 80 modal. No właśnie tak na chwyt mi się wydawało, że jednak nie do końca wiskoza. 80 modal i 20 poliester. I tej narzutki chyba też w całych tych emocjach, radości i tak dalej Wam nie pokazałam składu i nie powiedziałam składu, więc też Wam od razu powiem. Taka jestem lekko zakręcona, widzę dzisiaj. I jeżeli chodzi o skład, to tutaj, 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 co my tu mamy? Tu jest napisane... Nic nie jest napisane. A, tu dobra, po tej stronie metki. 100% wiskozy. Ta narzutka też, jakby co. Dobra, a teraz zobaczymy, z czego <laughs> jest w końcu ta bluzka, o której teraz w teorii mówimy, a mówimy o wszystkim innym. To jest też 100% wiskozy, także coś takiego. No kolor jest rewelacja, bardzo mi się podoba i wydaje mi się, że to może fajnie wyglądać do jeansików, także zakładam. Dobra, teraz ta bluzka. Wygląda dość obło w ramionach, zwłaszcza tutaj, to ramię. Jakoś to, mam wrażenie, lepiej się troszkę układa. Tu jest jakby inaczej odszyte, ale generalnie no to jest taka bluzka, która, no widzicie, robi bombkę ze mnie. <laughs> I myślałam, że tak będzie wyglądała ciekawie, tak luźno wypuszczona. W sensie nie wygląda źle, ale mogłaby lepiej, może tak, więc podwiniemy ją po prostu i zobaczymy w ten sposób. Czekajcie, jak zwykle z podwijaniem to mam, wiecie, problem. <laughs> Tak mam, tak już mam, ten typ tak ma, wiecie o tym doskonale. Tak się prezentuje. Ciekawa jestem, co sądzicie. Wydaje mi się, że jak patrzę w lustro, powiem tak, jak patrzę w lustro, to mi się podoba, ale jak widzę z daleka w podglądzie z kamery, to mam wrażenie, że wyglądam 5 razy grubiej niż w tym <laughs> lustrze. Więc kamera ma to do siebie, że zbiera, tak jakby zbiera w całość, nie wiem jak to inaczej określić, zbiera w całość to, co widzimy, więc kiedyś kręciłam taki poradnik, jak robić zakupy, tak żeby właśnie było fajnie, takie triki zakupowe i mówiłam Wam tam, to było chyba z 3 lata temu. I tutaj to powtórzę, bo może nie trafiłyście na tamten film, bo jest Was teraz zdecydowanie więcej, że jak na przykład coś mierzycie w przymierzalni w sklepie, to warto się nagrać. Warto się nagrać i zobaczyć po prostu, jak to wygląda w telefonie, bo macie zebrany cały obraz. Nie ma takiego jakby zniekształcenia takiego, które macie, jak patrzycie w lustro. Po prostu widać wtedy. Dlatego ja też nieraz mówię, że ja mierzę te rzeczy i mam tutaj pierwsze wrażenia dla Was, natomiast tak naprawdę jak ta rzecz wygląda, widzę dopiero jak składam film. Dopiero wtedy widzę, jak ona wygląda. Także tak się ta bluzka prezentuje. Wiecie co? Rozpuszczę włosy, żeby zobaczyć, jakby wyglądała właśnie w rozpuszczonych. No ładnie wygląda. Wydaje mi się, że ten kwadrat mógłby być troszeczkę niżej, wtedy by było trochę więcej lekkości w tej bluzce. Generalnie jest bardzo ładna, ale tutaj mi nie pasuje, bo ja mam tutaj, wiecie, rozbudowane mięśnie, przypakowane tłuszcz też, jakiś tam i tak dalej.
I no po prostu nie jest to za bardzo typ dekoltu dla mnie. W sensie podkreśla to, co akurat chciałabym przymaskować, a szkoda strasznie, bo mi się podoba. Natomiast to, co widzę, jak jeszcze patrzę w lustro, popatrzcie, ona, jakbyście popatrzyły na tą bluzkę jako na figurę geometryczną, to co widzicie? Widzicie chyba trapez, nie? Bo ona jest tak i tutaj rękawy rozchodzą się tak i tutaj mamy tą linię. Widzicie to, nie? Taki trapezik. Można by to wpisać w kształt trapezu. Więc to jest kształt, który po prostu dodaje nam optycznie kilogramów i tyle. Także ja może nie mam nic przeciwko temu, w sensie wiadomo, że nie jest to tak jakby coś, czego pragniemy, ale nie mam nic przeciwko temu. Natomiast no, staram się jakoś tak w miarę obiektywnie do tego podejść. Bardzo mi się podoba w lustrze, bardzo mi się podoba kolor, ale no, wydaje mi się, że są bluzki, które po prostu fasonowo lepiej mi pasują, także chyba sobie ją odpuszczę. Chociaż kusi mnie bardzo, powiem Wam. Kusi mnie bardzo, ale chyba to by było złe posunięcie. Jeszcze te rękawki troszkę przedłużę, tak? Tu mi brzuch wystaje, ale no nie, nie jest to za bardzo dla mnie. Szkoda. Wiecie, to jest tak, że czasami ten sam fason, w sensie ten sam fason, takie samo założenie, że mamy kwadratowy dekolt, na przykład takie rękawki, mogłoby wyglądać zupełnie inaczej, bo to zależy od konkretnej rzeczy, no ale tutaj wiem, że wolę po prostu siebie w trochę innych proporcjach ubraniowych, może w ten sposób, ale dajcie wy mi znać, co wy sądzicie, co byście zrobiły na moim miejscu, zostawiłybyście czy oddałybyście. Pokażę wam jeszcze z tyłu w ogóle, bo nie pokazałam, teraz się zorientowałam i z boku, jak to wygląda. No i piszcie. I ostatnia rzecz to jest czarna sukienka. Ja lubię czarne sukienki, długie. <laughs> I tak, i tutaj mamy też czarną sukienkę. O, przyjemna całkiem w dotyku. Sukienka z domieszką lnu czarna za 140 zł. Cena, widzę, podstawowa to jest 180. Uuu, fajna, fajna, na takich szerokich ramionczkach, ale widzicie, że prześwitująca dosyć mocno. Z tyłu mamy wycięcie w ten sposób i tu jest guma. Tutaj widzę, że jest zamek i jest taka trapezowa, nietaliowana, taka prosta. Ja ją mam w rozmiarze M, mam nadzieję, że będzie dobra. Taka dłuższa, z rozcięciem widzę z przodu. Tak, podobna jest trochę w chwycie do tej mojej sukienki z Mango czarnej, z takim ażurkiem tutaj pod biustem. Tak, i jeżeli chodzi o skład już dokładnie teraz, to 71 to jest wiskoza, 16 len i 13 bawełna, więc skład jest bardzo zacny. Sukienka tak na pierwszy rzut też mi się fajna wydaje. Mamy takie szersze, marszczone ramionczka też tutaj, więc myślę, że może być całkiem spoko. Mierzymy. I ostatnia nadzieja, ostatnia rzecz.
I wygląda to fajnie. Tylko że <laughs> ja się znowu muszę przyczepić. Słuchajcie, wyglądałoby dużo lepiej, gdyby to podcięcie tutaj pod pachami było troszkę większe, troszkę głębsze. Popatrzcie, aha, otwiera mi drzwi. Jeżeli zrobimy tak, to górna część tutaj wygląda dużo smuklej, a jak jest taka linia bliżej poziomu, to niestety jest to poszerzające. Dekolt też jest dosyć wysoko zabudowany, kwadratowy, szerokie ramionczka. Szerokie ramionczka niby spoko do mojej sylwetki, bo jak ma się szersze ramiona, to one fajnie tak jakby rozbijają tą szerokość ramion. Tutaj widzicie, jest cięta w ten sposób bardzo ładnie. Długość jest taka za połowę łydki, bardzo ładna jest ta sukienka, tak ogólnie rzecz biorąc. Talijkę mi trochę robi. Tak wygląda z boku, tak wygląda z tyłu. No i właśnie, niestety, ale mój biustonosz centralnie wychodzi spod tego. To jest niby pas, taka guma, która w teorii powinna ten biustonosz schować, ale on cały czas mi wychodzi, wyjeżdża. Także, aha, nie widzicie tutaj dokładnie, bo jest metka. Także tak to wygląda tutaj. No kurczę, powiem Wam, że ta sukienka, coś tu jest pozwijane też w ramionczku. Ojejku, jakieś jest pozwijane dziwnie to ramionczko. Spróbuję to ruszyć tutaj. O, już lepiej. Ta sukienka jest śliczna. Nie powiem. Jest śliczna, tylko szkoda, że właśnie nie jest tutaj bardziej wcięta. Tak jakby, kurczę, to są takie drobne detale, które ktoś projektując to nie pomyśli. Nie, tak jakby jak projektuje, to nie wpadnie na to, żeby zrobić jak najwięcej takich rzeczy, które rzeczywiście tej sylwetce fajnie zrobią. Szkoda. Ale generalnie jest to potencjalnie rzecz, którą bym zostawiła. Z tego mierzymy. I jeszcze ta narzutka. Te dwie rzeczy najbardziej mi dzisiaj siadły. Dajcie znać, co wy myślicie, co wam się dzisiaj podobało. Wydaje mi się, że ta sukienka jest świetna tak naprawdę, mimo tego, co ja tutaj narzekam, nie? A biustonosz można ograć inaczej troszeczkę, czy inny biustonosz po prostu założyć i będzie git. Wydaje mi się, że jest bardzo fajna, właśnie ona i ta narzutka. Te rzeczy dwie, jak dla mnie, są na tak dzisiaj, reszta no, ma takie mankamenty i tak dalej, że trochę bardziej na nie. Mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas. Jeżeli tak, zostawiajcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!